Poranny gość Radia Zachód.
Gościem Polskiego Radia Zachód jest Dominika Łapucha, Caritas Diecezji Zielonogórsko-Gorzowskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
I czas przedświąteczny, przed świętami Wielkiej Nocy, tak jak i przed świętami Bożego Narodzenia, ale właściwie cały rok taki w Caritasie jest, że intensywnie pomagacie i no ale tutaj jest jednak taka kumulacja, prawda? Bo zawsze te akcje przedświąteczne, gdzie rozprowadza się na przykład paschaliki czy świece bożonarodzeniowe, to jest moment, kiedy też ludziom otwierają się serca i dzięki temu można tą pomoc potrzebującym przekazywać. A ta akcja już się kończy. Dzisiaj Wielki Czwartek, Triduum Paschalne się zaczyna, a wy akcję kończycie i będziecie pomagać. W jaki sposób?
Caritas diecezjalna cały rok ma bardzo intensywne pomocy i pracy dla osób potrzebujących. Natomiast ten czas przedświąteczny Bożego Narodzenia, ale i też Wielkiej Nocy jest bardzo czasem aktywnym dla wolontariuszy i dla pracowników Caritas Diecezjalnej. W przypadku świąt Wielkiej Nocy prowadziliśmy i prowadzimy jeszcze nadal wielkanocną akcję Caritas, czyli rozprowadzamy świece paschaliki. Większość parafii już te świece w swojej parafii rozdysponowało. W kwocie 20 zł mogliśmy takie świece nabyć. Natomiast w niektórych parafiach jeszcze ta świeca jest dostępna, więc jeżeli będziemy uczestniczyć w obchodach Triduum Paschalnego i zobaczymy, że jeszcze ta świeca stoi na stole przygotowanym przez wolontariuszy parafialnego zespołu Caritas, zachęcamy, żeby jeszcze taką świecę nabyć i zapalić ją na naszym stole wielkanocnym, ale dzień wcześniej, w Wielką Sobotę, z tą świecą uczestniczyć w obchodach uroczystości Wielkiej Soboty, gdzie będziemy święcić ogień, żeby tą świecę właśnie ze sobą do kościoła zabrać. Na drugi dzień tą świecę zapalić na naszym stole wielkanocnym. To jest symbol łączności przy tej akcji z osobami najstarszymi z naszej diecezji, z seniorami, z osobami potrzebującymi, ale jednocześnie też będziemy z dochodu z tych świec będziemy wspierać osoby, które mieszkają w schronisku w Żukowicach. Prowadzimy tam schronisko aktywizujące dla osób bezdomnych. Są to mężczyźni, którzy wychodzą z bezdomności, uczą się na nowo żyć, uczą się na nowo funkcjonować, ale są też tam takie osoby, które potrzebują codziennej opieki. Więc dochód z tych właśnie świec będzie przeznaczony na te dwa cele i zachęcamy, żeby jeszcze na te ostatnie świece, które będą w parafii, żeby jeszcze się zatrzymać i jeszcze tą świecę zakupić.
Mhm.
I jednocześnie też będziemy pomagać parafialnym zespołom Caritas, bo część dochodu też zostaje w parafiach i to jest też ogromna pomoc i ogromne wsparcie dla parafialnego zespołu Caritas, bo też mają duże potrzeby wśród swoich podopiecznych.
No właśnie, bo można do Caritas diecezjalnej się zgłosić, ale można też w swojej parafii zgłosić się z potrzebami, które są i ten oddział parafialny ma większą możliwość, wiedzę, kontaktu też ze służbami, by zweryfikować taką prośbę i jak najłatwiej, najlepiej pomóc, skierować ją, krótko mówiąc?
Przede wszystkim osoba potrzebująca, która potrzebuje jakiejkolwiek pomocy, w pierwszej kolejności musi zgłosić się do swojego właśnie parafialnego zespołu Caritas. Tam wolontariusze będą weryfikować, będą sprawdzać, jak wygląda sytuacja rzeczywiście danej osoby i co na dany moment będzie potrzebne.
A z czym zgłaszają się osoby do Caritas Diecezji Zielonogórskiej? Z jakimi problemami?
Zakup lekarstw, wykupienie jakiejś dodatkowej recepty, opłata rachunków, pomoc żywnościowa, pomoc finansowa. W zależności od lokalnej społeczności danego parafialnego zespołu Caritas potrzeby są różne.
A zazwyczaj zgłaszają się osoby starsze, rodziny w trudnej sytuacji, czy to nie ma reguły?
Nie ma reguły. Mamy, że tak powiem, różne osoby i różne tutaj kierowane pomoce ze strony osób potrzebujących. Są rodziny z dziećmi, wielodzietne, osoby samotne, seniorzy, osoby niepełnosprawne. Staramy się pomagać wszystkim tym, którzy po tą pomoc się zgłoszą. I jak parafialny zespół Caritas nie jest w stanie na przykład pomóc w całej części, opłacić rachunek czy wykupić leki, wtedy my jesteśmy do pomocy i w miarę możliwości naszych będziemy pomagać i wtedy realizujemy częściowe wtedy koszty z parafialnym zespołem Caritas.
Zdarza się tak, że ktoś krępuje się, prosi o tą pomoc.
Często osoby potrzebujące wstydzą się przede wszystkim prosić o tą pomoc. I zawsze jak jestem z wolontariuszami szkolnych kół Caritas, to zawsze im mówię, że my musimy mieć oczy szeroko otwarte i to my pierwsi musimy tą rękę wyciągnąć do osoby potrzebującej i zapytać, czego potrzebuje i jak my możemy takiej osobie pomóc.
Czyli uczymy tej empatii już młodych ludzi właśnie w szkołach podstawowych, w szkołach szkolnych Caritas. Tych kół jest trochę w naszej diecezji i cieszą się powodzeniem, bo widzimy nawet kilkadziesiąt osób jednocześnie chcących dołączyć do takich organizacji.
Na terenie naszej diecezji mamy 59 szkolnych kół Caritas, od szkół podstawowych do szkół ponadpodstawowych, gimnazjalnych i nawet mamy technika różnej, że tak powiem, klasy założone szkolne koła. I tam chętnie młodzież uczestniczy, działa bierze udział w naszych różnych akcjach, które organizujemy, ale też organizują swoje akcje na terenie szkoły, parafii, rozeznają temat, jakie są lokalne potrzeby. Jedne szkolne koła będą organizować tylko kiermasze, ale inne szkolne koła też odwiedzają seniorów, przygotowują dla nich kartki świąteczne, przygotowują dla nich paczki świąteczne, idą z życzeniami czy stroiki, jedni będą sprzątać groby w listopadzie. Szereg działań jest ogromny, ale też widzimy, jest potrzeba i też chęć w młodych ludziach, żeby nieść tą pomoc. Oni chętnie się angażują, a my chętnie będziemy ich angażować w nasze działania, a działań przed nami jest bardzo dużo.
Bardzo dużo także związanych z pomocą Ukrainie, bo wczoraj prezydent Wołodymyr Zełenski w Polsce był i dziękował także Polakom za ich wsparcie i za tą szybką i
Konkretną pomoc.
konkretną pomoc, tak, i dużą pomoc. I Caritas też w tą pomoc się zaangażowało, ta pomoc nie ustaje.
Nie ustaje i cały czas pomagamy osobom, które potrzebują tej pomocy. Od marca nasze Centrum Pomocy Migrantom i Uchodźcom jest przeniesione, swoją siedzibę ma przy ulicy Dworcowej 21. Wcześniej mieściło się przy ulicy Bema, ale na ulicy Dworcowej to tam mogą się zgłaszać osoby z Ukrainy, które potrzebują wsparcia. Mamy dwie osoby, są to panie z Ukrainy, które już jakiś czas są w Polsce i tak naprawdę też znają potrzeby swoich rodaków, którzy przyjeżdżają do nas po tą pomoc. Przede wszystkim pomagają w legalizacji pobytu, pomagają załatwić wszelkie formalności. Taka osoba, która zgłosi się do centrum, może uzyskać pomoc żywnościową, pomoc rzeczową. Od początku wojny osoby, które przyjeżdżały do naszego miasta czy do naszego kraju, tak naprawdę nie miały nic. Więc my musieliśmy ich kompleksowo od początku zaopatrzyć, musieliśmy dla nich wszystko przygotować i na ten moment jest taka sama sytuacja, że jeżeli ktoś do nas przyjdzie, można powiedzieć, z niczym, to my go po prostu wyposażymy czy w odzież, czy w obuwie, czy właśnie w żywność i koleżanki też pomogą przygotować właśnie formalne rzeczy, które muszą załatwić, jeżeli chodzi o ich pobyt w naszym mieście.
A mimo że początek kwietnia, że święta Wielkiej Nocy, to wy już myślicie o Dniu Dziecka w Caritasie.
Dokładnie. Już przygotowujemy się do Diecezjalnego Dnia Dziecka, który odbędzie się 3 czerwca, na który serdecznie zapraszamy już teraz. Będzie standardowo w Rokitnie. Zapraszamy do udziału po pandemicznej przerwie, ponieważ ostatni Dzień Dziecka był w 2019 roku, więc mieliśmy dość długą przerwę, ale wracamy do organizacji tego dnia. Chcemy się cieszyć, świętować razem z najmłodszymi. Ale ważny element jest taki, żeby grupy zorganizowane zapisywały się, ponieważ dla takich grup, ale też dla osób indywidualnych, które się zapiszą, zgłoszą swój przyjazd, będą przygotowane upominki, prezenty, więc warto pamiętać, żeby zapisać taką grupę. Do 28 maja przyjmujemy zapisy. Ilość miejsc jest nieograniczona. Ograniczona jest ilość upominków i prezentów, które na pewno przygotujemy dla uczestników. Wszystkie atrakcje są za darmo, więc zapraszamy całymi rodzinami, całymi grupami do Rokitna, żeby świętować Dzień Dziecka. Rozpoczynamy o godzinie 11 mszą świętą pod przewodnictwem księdza biskupa diecezjalnego, a później zaczynamy się bawić i będą wszystkie atrakcje i moc radości wszystkich dzieci za darmo.
Kiedy przypada ten Dzień Dziecka? Bo akurat nie pierwszego, a trzeciego, tak, diecezjalny.
3 czerwca w sobotę. <laughs> 3 czerwca w sobotę. Jest to pierwsza sobota czerwca.
Pierwsza sobota czerwca do Rokitna zaprasza Caritas Diecezji Zielonogórsko-Gorzowskiej.
Tam też można się zapisać na to spotkanie, a czas naszej audycji się skończył, więc szybko, szybko, ale będziemy także o tym informować, bo jak rozumiem, ile takich dzieci tam potrafi przyjechać?
Szybko. No, wcześniejsze edycje nawet mieliśmy około 4000 osób, czyli to dzieci, rodziny, dorośli. Dość duża jest impreza, więc dlatego zależy nam na tym, żebyśmy mieli grupy zarejestrowane i mieli wszystko dla nich przygotowane, żeby dla nikogo nic nie zabrakło.
Pamiętajcie Państwo, że to warto zrobić wcześniej. Dziękuję za rozmowę. Dominika Łapucha, Caritas Diecezji Zielonogórsko-Gorzowskiej była naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod24.pl.